Siemanko, witam cię drogi widzu w kolejnym odcinku z Gothica. W poprzednim odcinku skończyliśmy sobie zaraz tutaj przy tym skipie. Przegadamy sobie z nim wszystkie kwestie i pójdziemy, myślę, spróbujemy jeszcze raz w porcie naklepać tamtego kolesia. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ten, który mnie zabił. Muszę sobie tylko jeszcze spróbować zmienić ustawienie, tak żeby nie walczyć myszką, a żeby walczyć, żeby nie wyprowadzać tego ciosu. Sterowanie nie, chyba. A może nie. Może tak ma być. Tak. Co to zmieniło? O! O to sterowanie mi chodziło, że móc blokować sobie, ale żeby myszką nie bić. I pójdziemy go naklepać zaraz. Przegadamy sobie tylko ze skipem. Założyłem też, że muszę jeszcze wyraźniej, głośniej gadać. Spróbowałem też pobawić się ustawieniami mikrofonu i wydaje mi się, że ogólnie jest lepiej. Że mój głos jest niższy, nie jest taki ostry. Ja sobie tylko włączę szybko stoper. Restartuj wznów. Dobra, kim jesteś?
Kim jesteś?
Nie mam pojęcia, czemu miałoby cię to obchodzić, ale jeśli musisz wiedzieć, to na imię mam Skip. Mówi ci to coś?
Kto?
Nie mów, że nie słyszałeś o Skipie. Skąd ty się w ogóle wziąłeś? Jestem najbardziej poszukiwanym w Khorinis przestępcą. Ja i moi chłopcy od lat grasujemy na tych wodach. Musiałeś o tym słyszeć.
A powinien...
Uważaj, co mówisz, chłopcze, bo znasz Skipa tylko z dobrej strony. Módl się, żebyś nie poznał go z tej złej.
Módl się, że to ty, żebyś nie poznał mojej złej.
Baltram? Czekasz na tego kupca?
Myślisz, że jesteś cholernie sprytny, co? Przecież mówiłem, nie? Wygląda na to, że ten przeklęty handlarzyna zapomniał o mnie. Ech, jak ja bym chciał, żeby jeszcze raz wpadł mi w łapy.
Skąd pochodzisz?
Chcesz wiedzieć, gdzie mieści się nasza kryjówka? Jeśli ci to powiem, to tak jakbym poszedł do Khorinis i oddał się w ręce strażników. Nie mam zamiaru ci o tym mówić. Po co masz się kręcić wśród nas? Wyspa Khorinis jest duża, ale jeśli nie masz kogi lub okrętu wojennego, to i tak się nie dostaniesz do naszej kryjówki. Musiałbyś też znać drogę przez klify. Nikomu, kto nie zna tajnego przesmyku, nie udało się jeszcze tamtędy przepłynąć. Tylko dwóch ludzi zna tę drogę, a ty nie jesteś jednym z nich.
Dobra, skip. Dawaj ten kuferek, co tu za tobą stoi. Młotek. Łodyga bagiennego ziela. Nie. Nie chcę spać. Tytoń jabłkowy. Kufer. O, stara kamienna tablica. Pochodnia, pochodnia. Woda. Chleb. Dobra. Ja mogę usmażyć coś? Nie mogę. A może mogę? Mogę. No i co? Użyło mi się? A, chyba tak muszę. No i git, to posmażmy sobie to, co mamy. Faktycznie mogło być za daleko. Musiałem stanąć od strony rączki.
Czym?
Ile to teraz życia przywraca? 12. Nie najgorzej. Na start. Muszelki. Czy ja mogę? Perła otrzymałem. 120 zł. Czyli opłacało się to pozbierać. Kwarcyt.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Perły, 3 perły, dobra. Gitara. Płyniemy z powrotem na Khorinis. Znaczy w sumie jesteśmy na Khorinis, ale popłyńmy sobie tutaj do dzielnicy portowej. Ciekawe, czy mogę to zgłosić do Lorda Hagena. Znaczy do Lorda Andre. Że on tutaj stoi. Na razie pójdziemy sobie do Baltrama, przegadamy z nim to. Tylko naklepniemy tutaj. Naklepiemy ziomeczka.
Hej, nie znam cię. Czego tutaj szukasz? Może knajpy?
Tak, masz coś przeciwko?
Nie masz tu czego...
Za mało?
Jasne, problemy.
Pokaż mu!
No widzicie, teraz dużo lepiej ta walka idzie niż wtedy.
Daj mu popalić! Rozwal go!
Czemu? Czemu on mnie zaatakował, ten drugi? Dobra, jeszcze jedno podejście. Dobrze idzie. Ale coś się poszło nie tak, by mnie zaatakował ten z knajpy koleś.
No proszę. Hej!
Rozwal go!
No dawaj. Dawaj te krytyki.
Daj mu popalić!
O, pięknie. Tak to miało właśnie wyglądać. Zapiszmy sobie grę. Ja sobie zapiszę tą grę. Ja właśnie dałem sobie zapis. Chcę sobie zapisać gdzieś indziej. Tak, żeby w razie jak mi się nie nagrywa, to żeby móc sobie zacofnąć napis, ale dobra. Wejdźmy sobie może tutaj do knajpki, przegadajmy.
Hej, ty!
Hej, nie mam czasu na pogawędki. Jeśli szukasz informacji, porozmawiaj z Cardiffem.
Piję sobie kawkę, więc jak ktoś jeszcze ma kawkę zrobioną, to smacznej kawusi, a kapusi to wszyscy dobrze wiemy co.
Jak leci?
Jeśli chcesz coś do picia, to będziesz musiał sobie zamówić.
Założę się, że słyszysz tu wiele rzeczy.
No i co z tego?
Interesują mnie najnowsze wieści.
No, muszę sobie inaczej usiąść.
Nie widzę w twoim ręku sakiewki. Za każdą informację, którą ode mnie uzyskasz, będziesz musiał zapłacić 10 sztuk złota.
Co za zdzierstwo. Ale dobra, no coś tam mam.
Dobrze, zgadzam się.
Ubiłeś dobry interes. Jestem do twojej dyspozycji.
Do mojej dyspozycji, powiadasz. Dobra.
Potrzebuję informacji.
Tak chłop ze chłopem? Przecież to nie po Bożemu. Gdzie znaleźć pracę? Co wiesz o zaginionych mieszkańcach?
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach?
Tylko tyle, że ostatnio znikają w mieście ludzie. Wydaje się, że najbardziej dotyczy to obszaru portu. Na twoim miejscu tam bym o to popytał. Podobno niektóre przypadki dotyczą też osób z dolnego miasta. Koragon powinien wiedzieć więcej na ten temat. Prowadzi gospodę w Dolnym Mieście i na pewno słyszy wiele ciekawych opowieści. Coś w tej sprawie może wiedzieć również Halvor, sprzedawca ryb z nabrzeża. Choćby tylko z powodu dużej liczby klientów, których obsługuje.
Dobra. Tyle mi wystarczy. Polećmy sobie do sprzedawcy ryb. Przegadajmy z nim tutaj.
No już dobrze, wygrałem.
Po prostu trzeba odczekać. Wiesz, co dzieje się w porcie, prawda?
Pewnie. Właściwie może być go tylko żal.
Słyszałeś ostatnio jakieś plotki?
W tych okolicach nie lubimy, kiedy ktoś zadaje zbyt dużo. Nic się nie zmieni.
Czemu?
Straż tutaj nie...
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Tylko jeden.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Statek.
To rzeczywiście prawda.
Porka.
Ej, ty! Gdzie idziesz? Nieważne, co zamierzasz. Zdążysz zrobić to później. Stoisz przed klejnotem Khorinis, czerwoną latarnią. To najcudowniejszy zamtus w całej Myrtanie do diaska. Zawijają tu żeglarze z najdalszych krańców świata, tylko po to, żeby spędzić kilka nocy pod czerwoną latarnią. A teraz ty masz okazję, nie, zaszczyt spędzić noc z Nadią, najbardziej namiętnym kwiatem stworzonym przez bogów. Wejdź, a zaznasz czegoś, o czym inni nawet nie śnili.
Dobra, gdzie ta Nadia?
To twój...
Jestem Bromor, to mój przybytek, a to moje dziewczyny. Lubię je. A jeśli ty też je lubisz, to za nie zapłacisz 50 sztuk złota.
<laughs> Jaka poza? Jaka kamera?
I lepiej nie myśl o wszczynaniu tutaj burt.
Wszystko.
Oczywiście. Sądzisz, że chciałbym pójść do więzienia z powodu czegoś takiego?
Ej, Bromor! Kolejny, który mutację głosu w minutę przeszedł.
Nie chodzi mi o ich wiek. Żadna nie zaginęła?
A, rozumiem. Owszem, jednej brakuje. Ma na imię Lucia. Powiadomiłem o tym straż, ale nie zdołali trafić na jej trop.
Jak długo jej nie ma?
Pewnie kilka dni, nie pamiętam dokładnie. Musiała uciec z jednym z klientów. Nie mówiąc już o tym, że ukradła moją cenną misę ze złota. Jak tylko ją dorwę, na długo mnie zapamięta. Co cię to obchodzi? Chcesz się zabawić czy nie?
Powinien być mądrzejszy.
Hej!
Nadia.
Skarbie, nie mogę się teraz tobą za...
Mam kilka pytań.
Mogłabym ci co nieco powiedzieć.
Chodźmy więc na
Dobra, ale musisz...
Nie wierzę w to.
Bromor.
Chcę się.
Dobra. <laughs> Zatem
Kto opowiada takie rzeczy?
Hej! Chodźmy.
To twój szczęśliwy.
Mój szczęśliwy dzień. Zanim tam pójdę, pójdę sobie do sprzedawcy ryb, z nim przegadam, ona w tym czasie tam dobiegnie.
Ktoś musi pracować.
Zapiszę sobie grę. Pięknie. Alvor.
Hej, chcesz rybę? Kupujcie rybę.
Teraz każdy już o tym wie.
Wiesz coś o zaginionych?
Zaginieni? To jest port. Takie rzeczy zdarzają się tu od czasu do czasu. Morze to groźna bestia. Czasami ktoś nie wraca. Większość kapitanów dużych jednostek najmuje załogi w miastach takich jak Khorinis. Jeśli zaś jest za mało ochotników, to czasem zmuszają ludzi do służby.
Ktoś musi
myśli, że to takie
A tobie nikt.
Mi?
To przecież
Znasz jakichś zaginionych?
Nie. Pomów ze szkód.
Dużo.
Teraz
Dobra. Ciekawego mi już nie powie.
Ktoś musi
Dużo by mnie to kosztowało.
Pokaż.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Widzisz, już mi lepiej.
Dobra.
To przecież okropne.
Idźmy do tej Nadii.
Nie mów.
Martwię was.
Kto opowiada takie rzeczy?
Nie będziemy się z nią zabawiać, z boczuchy.
Widzi i słyszy się to.
Gadamy z nim tylko. To i owo.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Tak, to bardzo typowe.
Dobra.
Możemy już porozmawiać?
Tutaj nikt nam nie będzie przeszkadzał. Bromor nie lubi, gdy gadamy z klientami w godzinach pracy, a on nic z tego nie ma. Chcesz wiedzieć więcej o zaginionych mieszkańcach portu. Co? Nie wiem, czy będę w stanie ci pomóc, ale wiem, gdzie zniknęła Lucia.
Co z tą Lucią?
Nikogo nie smuci, że jej już tu nie ma.
Czemu?
Wykorzystywała wszystko i wszystkich.
Ale kurwa!
Była dziewką, nie tylko z zawodu.
<laughs> Była kurwą.
To gdzie się zmyła?
Często zadawała się z Elrichem, czeladnikiem Torbena, stolarza wolnego miasta.
A nie dziwką. Dziwki mają swój honor i wiedzą, jak się odwdzięczyć.
Założę się, że to właśnie z nim uciekła.
Naprawdę, sama widziałam.
Gdzie mogli się zaszyć?
Pewnie na jednej z okolicznych farm. O ile nie zeżarły ich wilki.
Słyszałam co innego.
Gdzie jeszcze mogli uciec?
Tego jest więcej.
Możesz mi powiedzieć coś jeszcze?
Słyszałam wiele o ludziach ginących w porcie.
A będzie jeszcze gorzej.
Problem polega na tym, że nie wiem, na ile wiarygodne są te historie.
Trzeba po prostu słuchać.
Lepiej pomów z tamtejszymi kupcami.
Niczego jej już nie powiem.
Przykro mi, co z nami, kotku?
To żadna tajemnica.
Na pewno nie chcesz się...
To przecież okropne.
Przykro mi, Nadia.
Przykro mi, muszę już iść.
Szkoda.
Nie mów.
Z boczuchy wiem, że każdy na to czekał, ale nie, nie, nie.
Nikt nie chce tego słuchać.
Borką mogę pogadać?
Będzie jeszcze gorzej.
Dlaczego tam tak stoi? Ta Rus...
Nie mogę, dobra.
Ja bym tego nie zrobił.
Chciałem tutaj w zadankach. Lucia. Złota misa Bromora. Wiem, gdzie jest ta złota misa Bromora. Ogólnie. Zaginieni ludzie. Wiem, gdzie jest też Lucia. Lucia, Lucia, Lucia.
Przecież wiadomo od dawna.
Na razie do Baltrama, tak? On powiedział, że on czeka na Baltrama. Bodajże. Pobiegnijmy do niego. Albo najpierw pobiegnijmy do Lorda André. Aż tutaj, co się dzieje tutaj? O, Koragorn.
Czy mogę kupić coś do picia?
Możesz się tu najeść, o ile cię na to stać.
Koragon.
Wiesz może coś o zaginionych mieszkańcach miasta?
Podobno to w większości mieszkańcy portu. Mało mnie to dziwi, biorąc pod uwagę reputację tego miejsca. Nawet stolarz Torben wspominał, że zaginął jego czeladnik. Jeden z kupców, gość imieniem Hakon, opowiedział mi ostatnio dziwną historię. Wspomniał, że był taki facet, którego widywał codziennie, aż nagle przestał go widywać. Pytał się nawet o to członków straży. Większość mieszkańców miasta zaczęła panikować. No nie wiem, co o tym wszystkim sądzić, ale to chyba jakaś bzdura. Khorinis to grasują tam dzikie bestie.
Jaki do...
Ta, z tego
Dobra. O.
Obrabowano cię?
To było już jakiś czas temu. W gospodzie było pełno ludzi, a ja nieźle wtedy popiłem. Nie było mnie za szynkwasem, tylko przez chwilę, a tym łobuzom to wystarczyło. Doniosłem o wszystkim straży, ale...
O co chodzi z tym Valentinem?
Ma złota jak lodu i nie musi nic robić. Co więcej, chwali się tym. Niezależnie od tego, sporo pije i zwykle siedzi aż do zamknięcia, po czym wytacza się nad ranem na ulicę Górnego Miasta. I tak dzień w dzień.
Pokaż.
Masz nic ciekawego.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Inos...
Strażnik miejski, strażnik miejski.
W związku z atakiem zagrażającym naszemu miastu, każdy jego mieszkaniec ma obowiązek przygotować się do walki tak, jak pozwala mu na to jego stan majątkowy.
Ale gospoda. Oznajmia się, co następuje.
Dotyczy to zaopatrzenia się w odpowiednią zbroję i oręż, a także natychmiastowego rozpoczęcia.
Najlepsze, jeszcze żaden strażnik mnie nie zaczepił o tą zbrojkę. Dobrze. No nie mogę mu o tym powiedzieć, dobra. Chyba że pójdziemy do Baltrama najpierw. Hop. Hop. Hop.
On po prostu za dużo gada.
Trzy punkty nauki, no i zaraz kolejny poziom.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Nie wierzę w to.
Jora. Hakon.
Mój mąż uważa inaczej.
Który to jest? Duris.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Regionału.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Witaj, przybyszu. Nazywam się Baltram.
Tak, to bardzo typowe.
Przyszedłeś uzupełnić zapasy jedzenia? Niestety muszę cię rozczarować.
Pracuje mój mąż przez cały dzień.
W tej chwili nie mam zbyt wielu zapasów, ale wkrótce dostanę nową dostawę.
Ktoś musi pracować.
Gdybym sama tego nie widziała.
Motywacji do życia, coś tak słyszę po swoim głosie.
A będzie jeszcze gorzej.
Handlujesz z piratami?
Co?
Teraz każdy już o tym wie.
Jeden z nich chyba czeka na ciebie w swojej zatoczce.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
A co miałem zrobić? Czasy są...
On po prostu za dużo gada.
A nie boi...
To możliwe.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
W końcu tobie udało, ale nikomu nie powiem.
On po prostu za dużo gada.
Co wiesz o piratach?
Zamieszkują ukrytą część wyspy.
A będzie jeszcze gorzej.
O ile mi wiadomo, można tam
Jarkendar.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
dotrzeć jedynie statkiem. Mieszkańcy Khorinis obawiają się piratów i
To chuja wiesz, Baltram.
Sama widziałam.
słusznie. To banda śmierdzących rzezimieszków.
Kto opowiada takie rzeczy?
Choć moim zdaniem i tak piraci są lepsi od bandytów.
Gdybym sama tego nie widziała.
Czym z nimi handlujesz?
Z reguły dostarczam im żywność.
Mój mąż uważa inaczej.
W zamian otrzymuję najlepszy...
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Mogę ci pomóc w interesach.
Nie wierzę w to.
Niezły pomysł. Ja nie mogę. Weź tę paczkę i powiedz Skipowi, żeby tym oczekuje co najmniej...
Nikomu tego nie powtarzaj.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Tylko tyle chciałem wiedzieć.
On po prostu za dużo gada.
Nie.
Nie wierzę w to.
Dobra.
Teraz mogę się wyjebać u Lorda Andre na niego. Nie mogę. <laughs>
W związku z zaistniałą sytuacją dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać.
Nie pierdolę. Jaki frajer od razu. Lota.
Chcę.
Nie, nie mogę. Od razu lota. Na spowiedź. Do spowiedzi. Ale nie, nie mogę. Myślałem, że coś będę z tego miał. Ale najwyraźniej nie. Dobra. A wejdźmy sobie. Na tamtym dachu jest mieszek ogólnie ze złotem. Dobra. Mi się wydaje, że zaniesiemy tą paczkę do skipa. I na razie tutaj w Khorinis nie mam za wielu rzeczy do roboty. W następnym odcinku pójdziemy do najemników. Próbować zostać jednym z nich.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
O, dzisiaj krótszy odcinek będzie. Zaniesiemy tą paczkę i tyle. W następnym odcinku chyba dzisiaj nagram dwa odcinki z Gothica. Jak dla odmiany od Minecrafta, chociaż tam sporo się podziało. W Minecrafcie dotarłem do twierdzy. Budowałem most. I nagram to, jak będę bił pałeczki blazów. Znaczy blazy dla pałeczek. Ale dobra. Polećmy tutaj do skipa. Pirata. Pirata, pirata. Rupek armata. Ratatata. Rymy. Skip. Skip, skip, skip. Baltram ma dla ciebie przesyłkę.
Mam dla ciebie przesyłkę od Baltrama.
Co u licha? To on ma pełne gacie strachu, co?
Mówi, że chce za to 3 butelki rumu.
<laughs> A to dobre! Najpierw każe mi tu czekać, bogowie wiedzą ile, a potem nie ma odwagi targować się ze mną osobiście. Daj mu dwie butelki.
Dobra. Pobiegnijmy sobie jeszcze tam. 23 minuty ja mam na zegarku, ale nie od razu włączyłem zegarek, więc w sam raz.
Uuu, matko. No ale jestem jeszcze zaspany. Ja niedawno wstałem. Od razu wziąłem się do nagrywania i do wrzucenia poprzedniego odcinka. Pewnie jak jakoś skończę to nagrywać, tamten odcinek się wrzuci, ten odcinek będzie na kolejny dzień. Ale wszystko idzie na razie zgodnie z planem. Myślałem, że to głową,
Gdybym sama tego nie widziała.
że to ruszę, ale no najwyraźniej Gothic nie miał jeszcze takich technologii.
Tajemnica, o której wszyscy.
Ja tam sobie biję.
Zawsze to powtarzałam.
Kręci se z'. Ten z tym toporem orka.
Skąd ty to znowu masz?
No dobrze, dobrze. Tylko że jak przyjdą orkowie, żeby on mi tam kurwa był.
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie
A nie.
Przyszło mi to do głowy.
powstało wszystko, co żywe.
Nie mów, że to nieprawda.
Rośliny.
Baltram, Baltram, mam dla ciebie rum.
Trudno mi w to uwierzyć.
Zuris.
Hej, ty! Mam rum.
Drogo, bardzo drogo. Za kogo się... Nie mogę dać ci zbyt...
A, dobra. No i dobra, miałem sobie zakończył w tym momencie odcinek. Zobaczmy tutaj eksperyment. Zaginieni ludzie, najazdy bandytów, Joe, Whispera, zaginieni ludzie. No. W kolejnym odcinku wybrałbym się do najemników. Ja bym chciał zostać najemnikiem. Magiem. Magiem chyba w Nocy Kruka będzie się ciężko biło strasznie smoki. A najemnikiem przyznam się, że chyba nigdy nie przechodziłem tej gry. Więc dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!